Halo, halo, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz, proszę Państwa. Znowu kupiłem boje, gdzieś tamte zgubiłem, czy co? Przestały działać, ale to jest całkiem niezły mikrofon. Słuchałem te słuchawki, teraz podłączyłem, żeby to w miarę było słychać, co nagrywamy. Odsłuch. Takie małe urządzonko to jest Beringer, konsoleta do odsłuchu. <clears throat> Fajna, mała, ekstra. 4 wyjścia i no, zamierzam w studiu no, zrobić takie troszeczkę, nazwijmy, radyjne warunki, czyli bardziej profesjonalny dźwięk, bo obraz tak naprawdę mało jest ważny, my nie jesteśmy piękni, ładni i tak dalej. Na tej kamerze obraz jest moim zdaniem wystarczający. Chociaż zawsze można lepszy, nie? A tu będzie korekcja. Tylko niestety w tej kamerze odsłuch jest zepsuty i działa mi tylko na prawą, prawda, na prawą, jak to się mówi. O, mam telefon, więc kończę. Sława wielkiej Polsce.